Pięć tajnych metod skalowania firmy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Pierwsze, co możesz zrobić, aby Twoja firma rosła, aby Twoja firma miała więcej feedbacku od klientów, danych, jest pełna konfiguracja narzędzia Google Analytics cztery. Firmy, które do nas trafiają, które audytujemy, bardzo często mają źle skonfigurowaną analitykę, mają źle dobrane wtyczki lub ich wdrożeniowiec wkleił tylko podstawowe dane, nie skonfigurował najważniejszych konwersji. Przez co nie zbieramy wartościowego feedbacku na, ze strony internetowej, nie wiemy, które źródła ruchu działają, nie wiemy, które reklamy działają, czy to S E O, pozycjonowanie organiczne nam działa, jakie słowa kluczowe przekładają się na nasze konwersje, na nasze wyniki. Więc pełna konfiguracja Analyticsa jest to złoto, bo na podstawie tych danych jesteś w stanie się później skalować. A druga metoda to oczywiście skalowanie budżetów reklamowych tam, gdzie działa. Więc jeżeli masz dobrze spiętą analitykę, to wiesz, gdzie dosypywać pieniądze, żeby generować więcej konwersji, więcej sprzedaży, więcej leadów w jakimkolwiek biznesie, czy to biznes usługowy, czy to sklep internetowy, czy sprzedaż jakichś kursów, e-booków. To wszędzie chodzi o konwersję, o sprzedaż, o leady. A żeby te leady trafiały do nas, to musimy zbadać, co działa na stronie, przerobić tą stronę, żeby ona dobrze wyglądała na telefonie, dobrze działała pod kątem user experience, żeby ona na komputerze też się poprawnie wyświetlała i ma, miała poprawne wezwania do działania, które przekładają się na sprzedaż, a do tego też trzeba wykonać wiele testów A B, dlatego nie zawsze ten model agencyjny, gdzie agencja obsługuje, nie wiem, sto firm jednocześnie, działa, bo nie ma czasu wszystkiego sprawdzić, więc ty jako przedsiębiorca indywidualny, który robi jakieś biznesy, pamiętaj o testowaniu A B, testowaniu komunikatów, testowaniu brandingu i tego typu rzeczy, mierzenia tych konwersji, a potem skalowania reklamami. I tu mamy do dyspozycji reklama na Facebooku, reklama Instagram, YouTube, Google Search, TikTok. Tych kanałów dotarcia jest naprawdę wiele, ale żeby wiedzieć, co działa i gdzie pakować kasę, to ta analityka to jest fundament. Następnie no to wdrożenie automatyzacji sztucznej inteligencji A I. Słuchajcie, w dobie A I, w dobie automatyzacji, narzędzi, narzędzi typu Zapier, typu Make, to możliwości redukcji nawet personelu, zwiększenia produktywności, zwiększenia skuteczności naszych działań, to to jest podstawa, ponieważ dzisiaj małe zespoły są w stanie stworzyć naprawdę duże firmy, duże odchudzone z personelu firmy, które działają wyśmienicie i wszystko dzieje się automatycznie. Ja znam właścicieli wielu biznesów, gdzie tak naprawdę w kilka osób robią potężne projekty, potężne rzeczy, bo wszystko mają spięte w Make'u, wszystko mają spięte Zapierem, wszystko dzieje się automatycznie. Do tego dołożysz aplikacje A I-owe, które rozumią kontekst biznesowy, które są w stanie się nauczyć Twojego biznesu i dawać Ci właściwe rekomendacje. Wtedy zaczyna dziać się magia I wtedy możesz wykorzystać ten potencjał do skalowania biznesu. Zobacz, ja na przykład dzisiaj nagrywam materiały w studiu i zaraz to puszczę na Amerykę po angielsku. Będę skalował się i pozyskiwał klientów po angielsku. Dlaczego ja to robię? Bo mam aplikację HeyGen. Mogę za pomocą aplikacji HeyGen całkowicie sztuczną inteligencją przetłumaczyć film na dowolny język świata i dzięki temu skalować swój biznes na innych rynkach zagranicznych, gdzie waluta jest dużo silniejsza niż polska złotówka. Kolejny wątek, który dla mnie jest bardzo ważny, to praca na narzędziach SaaS-owych i na technologii no-code. Wiele z nas ma strony jakieś na WordPressie, na PrestaShopie, yy, płaciła tam dwadzieścia tysięcy za stronę, za programistów, za jakieś skomplikowane systemy. Yy, Po prostu open source nie działa na dłuższą metę w wielu przypadkach. Oczywiście będą takie biznesy, gdzie zdiagnozujemy, gdzie ma to sens, ale w większości przypadków, żeby wystartować, zrobić parę milionów przychodu, wystarczą Ci proste aplikacje SaaS abonamentowe, gdzie skorzystasz z gotowych rozwiązań, a dane firmy specjalizują się w danym wycinku, w danych funkcjonalnościach. Czyli na przykład dla sklepów internetowych użyj sobie Shopify, dla systemu mailowego na przykład ActiveCampaign. Nie próbuj wszystkiego stawiać, żeby było taniej, żeby było coś tam, tylko skorzystaj z gotowych apek, bo wtedy cała odpowiedzialność jest obarczona na właścicielach takiej aplikacji, na supporcie, na ludziach w tej firmie, a nie na tobie. Kiedy masz open source i coś się zawali, musisz inwestować w programistów, w naprawy, korekty, aktualizacje. Kiedy masz gotowe aplikacje SaaS, no to zazwyczaj ta robota jest po prostu ciąży nie na tobie, tylko na, na firmie, która dostarcza dane oprogramowanie. Technologia no-code. Po co dzisiaj programować wiele rzeczy, skoro można użyć gotowych kreatorów, gotowych modułów, gotowych funkcjonalności? Zamiast uczyć się, jak skonfigurować piksela w Google Tag Manager, skorzystaj z gotowej wtyczki. Zamiast robić landing page'a w kodzie, w, w, w notatniku, użyj serwisu landingi kropka com. Zamiast stawiać swój własny system mailowy, skorzystaj z MailerLite'a czy ActiveCampaign. Po prostu korzystaj z gotowych kreatorów no-code. Nie idź w programowanie. Nie jesteś programistą, chyba że jesteś, to wtedy sobie koduj, zrób sobie to, ale jeżeli nie jesteś specjalistą w programowaniu, po prostu korzystaj z prostej technologii no-code, bo na tym możesz robić proste, fajne rzeczy i zarabiać kupę kasy. Ostatni y, segment taki odnośnie metod skalowania się jest to opracowanie lejków sprzedażowych. Nie uwierzycie, jak dużo firm w Polsce ma źle zaprojektowane lejki sprzedażowe. Czasami aż się łapie za głowę. W Stanach ta świadomość rynkowa jest dużo większa. I słuchajcie, mm, każdy biznes powinien mieć lejek lub lejki. Zazwyczaj nawet jeden dobry lejek jest w stanie bardzo fajnie się wyskalować. Musisz mieć pomysł, jak ściągnąć klienta na listę mailową, jak sprzedać mu produkt aktywator, potem sprzedać mu produkt główny, a potem upsellować go na produkty high ticket za wiele tysięcy złotych. Musisz mieć tą ustrukturyzowaną ścieżkę, która buduje Ci ten lejek od momentu, gdzie budujesz świadomość marki i ktoś Cię widzi po raz pierwszy, po raz drugi, widzi jakieś Twoje reklamy w social mediach, być może znalazł Cię w wyszukiwarce, do momentu, gdzie on będzie podejmował kolejne, coraz odważniejsze kroki, aby stać się Twoim klientem, a następnie, żeby wracał do tego sklepu i budował parametr lifetime value. Jeżeli nie masz zbudowanych lejków sprzedażowych, czy to w e-commerce, czy w biznesie leadowym, usługowym, czy, czy w kursach online, to ta Twoja sprzedaż zawsze będzie mniejsza i zawsze będzie więcej manualnej pracy. Jak masz ustrukturyzowane lejki sprzedażowe, jesteś w stanie robić automatyczne follow-upy, wysyłać automatyzację do pół roku do przodu, czy rok, czy dwa lata. Jesteś w stanie to wszystko zbudować i to będzie pracowało automatycznie. A kiedy Ty robisz gdzieś tam bez, lej-, bez lejków, gdzie jest chaos, gdzie nie ma skonfigurowanych konwersji, gdzie nie wiesz, ile tak naprawdę wydajesz na Facebooka, to to wszystko nie ma sensu. I słuchaj, często pytają mnie przedsiębiorcy, ile mam wydawać w reklamy. Tyle, dopóki Ci się to opłaca. Nawet czasami e, bycie na zero jest ok, jeżeli budujesz bardzo szybko listy mailowe. Czasami nawet lekki minus. Ja niektóre kampanie mam na minusie po to, żeby zeskalować ilość listy mailowej. Więc musisz mieć świadomość, że w reklamę inwestujesz dotąd, dopóki Ci się opłaca. Nawet jak masz R O A S dwa, to dalej zarabiasz. Wkładasz sto tysięcy, wyciągasz dwieście. Wkładasz dwieście, być może trzysta pięćdziesiąt, bo ta rentowność R O A S maleje wraz z, ze skalą. Ale słuchajcie, mm, musisz skupić się na tym i nie patrz, że tu ten ma R O A S dziesięć, ale zarabia y, y, tysiąc złotych, tak? Co z tego, że ma R O A S dziesięć, że wrzucił stówkę i wyjął tysiąca, jak ty masz R O A S dwa, ale wrzuciłeś stówkę i wyjmujesz dwie stówki. Więc pakujesz w reklamę, im więcej, tym lepiej, dopóki jest to dla Twojej firmy rentowne. Jeżeli chcesz, abym te wszystkie te metody, lejki, analitykę i reklamę wdrożył w Twojej firmie, kliknij w link poniżej, wejdź na darmowa rozmowa kropka p l i umów bezpłatną konsultację lub jeśli jesteś na tyle śmiały, zadzwoń do mnie bezpośrednio na sześć zero dwa siedem dwa siedem dwa sześć trzy. Pozdrawiam serdecznie. Tomasz Guzik, cześć.